Transformacja energetyczna, co nas tak naprawdę w niedalekiej przyszłości czeka? Świat zamierza odejść od paliw kopalnych, a zwłaszcza ropy, co zmieni całą geografię handlu światowego, ale również nabierze nowego znaczenia dla energii elektrycznej. Złotem XXI wieku będzie właśnie energia elektryczna. Wariantów jest co niemiara, a my dokładniej przyjrzymy się jednemu z nich, który jest dosyć prawdopodobny do wdrożenia, ale czy wejdzie, no to nigdy nie wiadomo. Model byłby taki, że 10-kilowatowe źródło energii w postaci ogniwa paliwowego na spirytus zasila dom, a trzy takie źródła, dając 30 kW, idą do sieci na sprzedaż. Co daje nam taki model? No wiemy, że chcemy przejść na transport samochodami elektrycznymi, co będzie wymagało zapotrzebowania na energię. Taki model pozwala, że w przypadku na przykład samych domów jednorodzinnych, bo do nich byłoby to jako prosumentów skierowane, daje możliwość wytworzenia już dziś 45 terawatogodzin, czyli dostępną moc uwalnia 63 gigawaty. Skąd się to bierze? Dlatego, że własne generatory zasilą domy, czyli 63 gigawaty zostaną w sieci do dyspozycji, zostaną uwolnione z sieci i będą mogły być zastosowane. Dodatkowo te 6 milionów 300 domów jednorodzinnych może wytworzyć energię 136 terawatogodzin, czyli tak naprawdę dawać 189 gigawatów dostępnej mocy. To bardzo duża energia w ciekawym rozwiązaniu na tak zwanej energetyce rozproszonej. Taka energetyka ma tą zaletę, że ciężko ją uszkodzić. W przypadku wojny, konfliktów czy jakichkolwiek kryzysów cały czas te kilowaty będą w danym regionie się zamykać. Ale taki model ma swoje ograniczenie. Przykładowo, żeby wyprodukować 1 kilowatogodzinę, trzeba zużyć 0,9 litra. 1 litr spirytusu kosztuje 4 zł, co daje kwotę 3,60, czyli minimum 3,60 to jest koszt takiego domostwa. No gdyby to było teraz był prosumentem, tak, i zapotrzebowanie miał miesięczne 5 kWh, to zwróćmy uwagę, że jego rachunek wynosiłby 1800 zł. Żeby teraz pokryć swoje koszty i oddać z powrotem całą energię swoimi generatorami, zarabiając na tym 25 groszy, to dostałby 5400 zł, czyli miałby tak zwany, pokryłby swoje koszty miesięczne zużycie energii jako prosument, tak, a 5400 miałby jeszcze pieniędzy, by dostał z tego tytułu, żeby sprzedał energię. Czyli stworzylibyśmy pewien dochód pasywny, co byłoby dosyć w zgodzie ze względu na upadający ZUS i raczej był, żeby nie było tutaj buntów i też ideę pasywnej emerytury, no to mamy tutaj w pewnym sensie taką kwintesencję, że produkuje i sam sobie jest wystarczalny. No 6 milionów 300 domostw to jest o co powalczyć. Co by to znowu wygenerowało? Tak? Wygenerowałoby, że żeby zarobić te 25 groszy, no to musiałaby być cena za 100 kilometrów dla elektryka, który zużywa 20 kWh na 100 km 3,85, co daje kwotę 77 zł. Porównajmy sobie teraz do samochodu spalinowego, który zużywa załóżmy 6 zł za paliwo, 8 litrów niech spala, bo tutaj mam największe zużycie, to niech to też będzie największe zużycie, to jest 48 zł na 100 km, czyli widzimy, że tutaj jest drożej elektryczny. No to znając życie, rządy wprowadzą taką cenę paliwa, że którą zrównoważy ten samochód elektryczny i to będzie 9,70, żeby magicznej granicy 10 zł nie przekraczać. No to zobaczmy, że 9,70 za litr daje już 77 zł, tak, czyli porównywalną kwotę do elektryka. No, rząd będzie dążył do obniżenia tych kosztów wytwarzania energii i przykładowo wprowadzając obrót w gorzelniach, czy nawet pozwalając budować małe gorzelnie, które dawałyby możliwość 2 zł za litr spirytusu. O, jest to ogromna kwota, o którą chodzi, bo wchodzi o przeszło 250 miliardów miesięcznej obrotów tutaj gorzelni na tych ogniwach paliwowych. No i załóżmy byłoby to 2 zł, co daje koszt złoty 80. Automatycznie takie domostwo na 900 zł spada miesięcznie. No i to oczywiście zarabiając tyle, co miało zarobić, wygeneruje kwotę 2,05 i taka kwota dawałaby już 41 zł na 100 km dla elektryka. No to już przy utrzymaniu ceny paliwa na 9,70, no to już jest 36 zł 60 groszy zaoszczędzone. To jest prawie połowa tej kwoty, tak? Czyli po prostu raz tyle trzeba dać, żeby jeździć spalinowym, co będzie dążyć do tego, że samochody spalinowe będą odchodzić do lamusa. Możemy też wprowadzić program po prostu rządowy, gdzie będzie samochody elektryczne nie będą na baterie, tylko na przykład na ogniwa paliwowe. I wtedy takie ogniwo 1 kW byłoby złoty 80 właśnie przy tym spirytusu dostępny możliwość za 2 zł spirytus, no to złoty 80 by kosztował, to automatycznie sprowadza do 36 zł, czyli nadal bardzo konkurencyjny jest samochód elektryczny do spalinowego i automatycznie cały przemysł by od tego odchodził. Ale również możemy wdrożyć elektryki by większej sprawności, na przykład zużywający tylko 13 kWh na kilometr. No to wtedy taka energia przy złoty 80 też, na przykład jeżdżąc na spirytusie, lejemy do baku spirytus. Zwróćmy uwagę, że to już daje 54 zł różnicy, czyli oszczędność jest dosyć potężna. No a jak inni, bo tutaj mówimy tylko i wyłącznie o prosumentach, czyli domach jednorodzinnych, które mogłyby to zastosować. No zwróćmy uwagę, że gdybyśmy utrzymali to złoty 80 na samochód, bo byłoby na spirytus, czyli na ogniwa paliwowe do każdego samochodu zamiast akumulatorów, no to mamy rozwiązanie, wysoki koszt paliwa, będziemy odchodzić od spalinowego, firmy płaciłyby złoty 80, czyli tyle samo co samochód by tankował za kilowat. Automatycznie generowałoby to, bo przechodzimy na takie koszty. No ale mieszkańcy złoty 85 za kilowat, co przy zużyciu 300 kWh miesięcznie, jak na mieszkanie to jest gdzieś około tego, takie zużycie dawałoby 255 zł, czyli widzimy, że byłoby to zróżnicowanie i to zróżnicowanie trzeba jakoś przez dotację albo rozwiązanie organizacyjne inaczej rozwiązać. No to jakby wyglądał taki realny scenariusz przy przyjęciu takich rozwiązań. No dążylibyśmy do tego, że domy jednorodzinne zaspokajają swoją energię w postaci agregatu 10 kW, tak, czyli zużywają sobie tam załóżmy te 500 kWh i 30 kWh produkują na potrzeby przemysłu. Tak, daje to możliwość dostarczenia energii 136 terawatogodzin, co daje moc dyspozycyjną 189 gigawatów. Oczywiście to nie byłoby tak, że te generatory by się włączały jak chcemy, jak planujemy, tylko automatyka by pozwalała dołączyć w zależności od zapotrzebowania sieci i dostosowania, żeby po prostu dany dom zarobił. Czy to będzie w formie giełdy, że będą sobie losować, że na przykład od 25 groszy, czy nie, no to trzeba zagwarantować że 2,05 to będzie na przykład minimalna kwota produkcji energii. No takie rozwiązania dają znowu obostrzenia, które musimy wprowadzić prawnie, żeby było zrobione. No musi być ta gorzelnia, która by była w stanie wyprodukować 2 złote, no przy obrocie 250 miliardów miesięcznie, no to gigantyczna kwota, no te gorzelnie tam po prostu byłyby spore do zabezpieczenia, bo to jest ogromna ilość rozwiązań logistycznych, tak, w ilości paliwa, które trzeba dostarczyć do ludzi, transportu i tak dalej. No w każdym bądź razie bylibyśmy w stanie to rozwiązać, utrzymać cenę 85 groszy dla mieszkańców bloków, no i firma płaciłaby 2,05, tak samo jak 2,05 byłaby na przykład cena paliwa. Oczywiście wiadomo, że to byłyby jakieś pewne ruchome kwoty, ale nie mniejsze niż, żeby produkujący tę energię zarabiali. Co to oznacza? Oznacza to, że pewne rzeczy należy uregulować, bo przykładowo, jeżeli będziemy chcieli, żeby mieli 85 groszy na każdy mieszkaniec, tak, to trzeba pamiętać, że każdy kilowat dla tego mieszkańca musi być zrównoważony zakupem przez firmy po kwocie minimum 2,05, no 23 kilowatów, tak? Czyli to musi być taka przewaga. Wtedy średnia będzie właśnie na poziomie tych 2 złotych do zarobienia, jeżeli chcemy utrzymać taką średnią, więc trzeba pamiętać, że musimy to jakoś zrównoważyć. No ale nasza energetyka też będzie musiała być zrównoważona, żeby być konkurencyjnym. No zwróćmy uwagę, że to się bardzo pokrywa z nadchodzącymi planami tańszej energii, która będzie dostarczana do Europy. Nie mówię tylko tutaj o Azji, ale przede wszystkim zwróciłbym uwagę na Afrykę i ogromne możliwości instalowania tam turbin wiatrowych i fotowoltaiki, zwłaszcza fotowoltaiki, która by dawała tanią energię, mogłaby być w prosty sposób przesyłana kablami, oczywiście podwodnymi, prądu stałego, ale tam 750 kV i jeszcze wyższe napięcia i transmitowane do Europy. Tylko tutaj trzeba byłoby dobrze przyjąć rozwiązanie, bo zwróćmy uwagę, że jeżeli byśmy chcieli mieć średnią energię dostępną 85 groszy, tak, a wartość 80 groszy byłaby dostępna, tak, to przy 185 groszy, które by wytwarzała nasza energia, a za 80 groszy dawałaby na przykład afrykańska sieć, no to zwróćmy uwagę, że 20 kW zakupionych z Afryki równoważy 1 kW wytworzony za złoty 85, no bo przecież o takich kosztach byśmy tutaj mówili, czyli musimy to równoważyć. Oczywiście wprowadza się odpowiednie możliwości. Przede wszystkim nie wprowadza się tego na giełdę, bo wtedy tania fotowoltaika z Afryki zajechałaby nasz przemysł, ale daje możliwość elektrowniom zawodowym, aby zakupywały tą energię i właśnie oni zakupując za 80 groszy będą mogli także złoty 85, który muszą wydać właśnie dla równoważenia prosumentów i zabezpieczenia niższego kwoty, żeby na rynku było dostępne za 85 groszy dostęp takiej energii, no to muszą równoważyć praktycznie 20 kW na każdy swój kilowat wytworzony. Oczywiście przepis musi mówić o tym, że za każdy zakupiony 20 kW w takiej promocyjnej ceny musisz wytworzyć 1 kW, tak, i też kupić od prosumentów ten 1 kW. I to by był wtedy stworzyło taki system energetyczny, który by się równoważył. No nie może być tak, że wtedy operator sieciowy by to robił, bo on nie wytwarza, on nie ponosi kosztów. No byłby takim tylko rozstrzygającym. No ale to pozwoliłoby mocno rozwiązać zagadnienie, a rozproszona energetyka dałaby nam niezależność i też pasywny dochód dla ludzi. Przy transformacji energetycznych stoimy przed kilkoma wyzwaniami i ten projekt praktycznie rozwiązuje kilka najważniejszych. Przede wszystkim domu jednorodzinnym, czyli domostwom, rodzinom daje pasywny dochód o dosyć dużej kwocie. Pozwala też im dla siebie wytwarzać energię w sumie za darmo, tak? No bo to, co zużyją dla siebie, to potem sprzedadzą i na tym zarobią, czyli będą mieć i jeszcze będą mieć pieniądze na utrzymanie. Oczywiście wygeneruje to większe koszty, które będzie trzeba zrównoważyć energetyką zawodową dużo tańszą, a nawet poborem z sieci z innych, co może zjednać nam kraje afrykańskie, gdzie będą mieć tanią energię z fotowoltaiki i wiatraków, czy energię pływową i będzie transformowane i przesyłane, czy brane z Ukrainy, z elektrowni jądrowych, gdzie po prostu sieci przesyłowe będą to załatwiać i dawać do rozwiązania. Generuje to oczywiście wyższe koszty dla firm, które by musiały pokryć te kilowaty, ale z drugiej strony przecież firmy i tak to pokrywają w kosztach, a potem konsumenci za to płacą, za wszystko i tak płacimy, więc można to wytwarzać. No, czy dobra byłaby idea przejścia na takie pieniądze? No tak, bo teraz pamiętajmy o jednej rzeczy, że to energia elektryczna byłaby paliwem XXI wieku, tak? Zastąpiłaby ropę. I nie możemy patrzeć na współczesne ceny energii, gdzie jest to 85 groszy, czy tam złoty Czy nawet wyższe stawki są, tak, według notowań, ale zwróćmy uwagę, że musi to być odpowiednio zrównoważone. Każde domostwo musi mieć odpowiednio zrównoważone, żeby na przykład zużywając 1,5 kilowatogodziny miesięcznie, tak, miało w tych kosztach promocyjnych po 2 zł na przykład paliwo do swoich agregatów. No ale powyżej już sobie pokrywa koszty według rynkowych. I tak samo przedsiębiorcy powinni mieć możliwość korzystania i korzystania z tej energii. Ale przecież koszty energii pokrywamy, tak, bo samochody jeżdżą na paliwo, płacimy 5, 6, 7 zł różnymi wahaniami. A to byłoby po prostu zastępcze z możliwością dostawania. Pewnie prosumenci byliby dotowani i mieszkańcy bloków też byliby dotowani. No, za to, że mieszkasz w bloku, nie masz możliwości wytwarzania energii, nie masz możliwości sobie stworzenia pasywnego dochodu. No, przy blokach byłoby to bardzo skomplikowane. Natomiast masz możliwość skorzystania z taniego energii elektrycznej, której nie będzie miał prosument wytwarzający, bo prosument wytwarzający będzie musiał już tutaj się troszeczkę nagłowić, ale oczywiście przez automatykę ustawienia do produkcji, ale będzie musiał przecież przyjąć to paliwo, tak? Czyli ten spirytus będzie musiał zalać do jakichś zbiorników, żeby te agregaty działały, czyli takie trochę zajęcia, za które będzie można mu zapłacić właśnie, ale będzie miał przez to dochód pasywny. No w każdym bądź razie transformacja energetyczna pcha nas w całkowicie inne kierunki i trzeba tutaj pomyśleć o zabezpieczeniu społecznym. ZUS też idzie w dół, no bo tych ludzi nie ma. Możemy podatkować roboty, ale z drugiej strony dając gospodarstwom domowym, prawie 6 milionów 300 gospodarstwom domowym możliwość zarobienia, dajemy im pasywny dochód i ten ZUS, który będzie upadał, będzie coraz niższy, zrekompensuje rodzinom życie w późniejszym, zwłaszcza że nieważne jaki będziesz miał wiek, będziesz mógł wytwarzać tą energię i na niej zarabiać, czyli mieć pasywny dochód. No trzeba przemyśleć po prostu, jaka będzie ta transformacja. To jest jedna z propozycji, a czy logiczna i dająca sens, no sami sobie ocenimy, czy tak politycy przyjmą, czy takie strategie przyjmą, nie wiadomo, ale jest to jakiś możliwy scenariusz, do którego można dążyć.